Witam wszystkich ponownie na mojej plantacji pszenżyta. Jesteśmy tutaj właśnie już 3 tygodnie po poprzedniej lustracji. Teraz możemy kolejne jakieś tutaj wnioski dla Was wyciągnąć. Tutaj był właśnie zgodnie z tym, co wcześniej było mówione, był wykonany zabieg T3 połączony z zabiegiem insektycydowym. No i właśnie tutaj jesteśmy dzisiaj, żeby to zlustrować. Właściwie już przed chwilą tutaj trochę zlustrowaliśmy, jaki tam efekt to przyniosło. No i chciałem tutaj oddać głos dla pana Wojtka.
Witam wszystkich serdecznie. Proszę Państwa, plantacja jak wyglądała świetnie, tak wygląda doskonale. Deszcze, jak widać, sprzyjały. Kłosy są potężne, pięknie wypełnione. Zwróćcie Państwo uwagę, że rośliny były w stanie wypełnić od ostatniego pięterka dosłownie kłosy, czyli pokarmu nie brakowało, wody nie brakowało, pogoda bardzo sprzyjała, nie było upałów. Ja to powtarzam, zboża kłosowe to są trawy, one nie potrzebują wysokich temperatur. Jeżeli temperatura osiąga powiedzmy 22, 3, góra 25 stopni, to jest górny zakres tych optymalnych temperatur dla zbóż kłosowych. Prosiłem o, czy proponowałem wykonanie zabiegu T3 na kłos. Kłosy, jak widać, są zdrowe, ale co przy okazji nam wyszło? Zerwę sobie jakiś liść flagowy, o, chociażby ten. Cieszyłem się, że zabieg T1 był trafiony, bo nie ma chorób podsuszkowych nigdzie. Widzieliśmy, że T2 spowodowała zniszczenie grzybów na liściach w ich szczytowej części. Tutaj te liście wyglądały na zdrowe. Co się okazało? Kiedy poszedł zabieg T3, zniszczone zostały rozwój grzybów w pozostałej części blaszek liściowych górnej partii łanu. Myśmy tego jeszcze nie widzieli, choroba miała charakter utajony, natomiast środki chemiczne zadziałały i wyeliminowały nam grzyby, ratując tę część aparatu asymilacyjnego roślin, czyli te górne liście, flagowy i podflagowy. Gdyby zabieg T3 nie został wykonany, z całą pewnością te liście byłyby już wyeliminowane z pracy.
Rośliny budowałyby plon tylko w oparciu o asymilację kłosami. Także cieszę się, że no, moja propozycja została przyjęta, <laughs> zrealizowana i że efekt jest taki, jaki jest. Rośliny niechętnie kończą wegetację, one są wciąż zielone, jak widać w świetnej kondycji. Wciąż nalewają ziarno i podtrzymuję swoją opinię, iż będzie tutaj 7 ton ziarna z hektara średnio.
Cóż mogę więcej powiedzieć? <laughs> Dziękuję za poprzednią poradę. I teraz możemy właśnie z całą pewnością powiedzieć, że jednak to w tym sezonie zabieg T3 był w pełni uzasadniony i słuszny. I
Jaka była ilość opadów łącznie w czerwcu?
od 1 czerwca do dzisiaj, czyli 24 czerwca, spadło u nas 110 litrów.
No proszę. A deszcze były bardzo regularne, dobrze rozłożone w czasie, więc łan był ciągle zwilżony, wciąż bardzo wystawiony na atak, na infekcję chorobami grzybowymi.
Tak.
Także T3 w tym roku absolutnie była konieczna. Wrócimy na tę plantację znowu za mniej więcej 3 tygodnie, 4, zobaczymy przed żniwami w każdym razie.
Tak.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.